Z tych pism wynika, że ten młyn tutaj, to grodzenie jest niezgodne z przepisami.
Tak? Nie. Jest niezgodny z przepisami.
Czyli jest szansa, że na tym odcinku uda się udrożnić rzekę.
Jest. Że, że ta tama będzie podniesiona. Powiedział mi pan, pan zastępca dyrek, dyrektora Wód Polskich, że on tego nie popuści. Teraz woda płynie tu. Tu, tu, tu. I tam jest, tu jest, tu jest agregat prądotwórczy w tym małym grajdołku. Napędza i przepływa tam i płynie dalej. A tam, gdzie powinna sobie płynąć rzeka, to jest tama.
Jak sytuacja wygląda w tym momencie, jeżeli chodzi o możliwość migracji ryb w tym miejscu?
Bo żadnej. Do góry żadnej.
W te miejsca e, ryby wędrowne, w tym pstrąg, szczególnie troć, mogłaby dochodzić. Niepotrzebne byłyby sztuczne zarybienia. Niestety rzeka jest po prostu zniszczona, poprzegradzana.
A było tu ryby mnóstwo. Mnóstwo było tu ryby. A już tam troszkę wyżej przed młynem, tam już jest wyczyszczona rzeka, wykopana, kamienie wykopane. I już tam jest piach.
Co jest powodem tego, że taki potencjał jest marnowany i przepuszczany przez palce?
Ktoś da to da zezwolenia, bezmyślne moim zdaniem, bo to jest bezmyślne zezwolenie. I mało tego, że nadal, nadal władze na to patrzą.
Miejmy nadzieję, że rzeka wytrzyma do tego czasu i
Że, że ta rzeka wytrzyma, że całkiem się nie wyczyści, bo ona już jest czysta całkowicie. No ale, jak mówię, do celu po trupach. To po co to, to wieszać tablicę Natura dwa tysiące, czy chwalić się, jaką mamy rzekę? Nad, nad naszym jeziorkiem w Polanowie tablice stoją, jakie ryby mamy i jakie ryby mamy w rzece. No tą tablicę trzeba zlikwidować, bo żadnych ryb nie ma w rzece. Po co to oszukiwać naród? Większa część dna to jest, to jest siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent to jest, są kamienie na dnie.
Nie było trzeba usypywać ani tarlic żadnych robić, bo tutaj tarlic ona ma dosyć. Żeby ta ryba była, to by było o wiele więcej ryb z roku na rok, bo ona by
Tak, żeby ona mogła wędrować do góry.
to jest miejsce, do którego trocie dochodzą. I, i co one tu mogą zrobić, Patryk?
No jeszcze jakoś tam gdzieś dochodzą. Żadnego tarliska tu nic nie ma już. No jak można, może być tarlisko na sztucznie wykopanym tym łące? Przecież tu łąka była.
To jest wszystko sztucznie wykopane, pogrodzone. W tym całym systemie to jest jedna ważna rzecz. Kto na to daje pozwolenia? Czy ten człowiek w ogóle myśli? Przypuszczam, że ten człowiek siedział w biurze, on nie miał zielonego pojęcia, co się tu dzieje na, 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 na takich wodach. Tego nie było. To nie jest rzeka jakaś, to jest ich robota już. W latach dziewięćdziesiątych oni to pokopali. I tu już jest rzeka wyregulowana tak, jak chciał inwestor. Tu kawałek pójdzie ta ryba, tam kawałek pójdzie do tego i koniec. I wskoczy im do stawu. I to jest cała ich wędrówka od morza.
I nawet jeśli tu ryba się wytrze, co z tego, jak po miesiącu dwóch, czy tam trzech, tu jest tyle tęczaka, tyle pali, że, że on zje.
To mikro zeźre. Z tych stawów pstrąg tęczowy, jeśli dostanie się do tej rzeki, a, a, a dostają się duże, dużo tego tęczaka się dostaje, on go pożera, tego naturalnego pstrąga.
Co się stało z innymi gatunkami ryb? Lipi?
A lipienie nie wiem. To tak samo chyba. Te odstojniki tutaj, to wszystko co jest, to jest wszystko po to, żeby wszystkie brudy, jakie płyną z tych stawów, żeby to się, to, to wszystko tu się osadzało. Gorzej jak w szambie.
Gdzie te, gdzie te lipienie? Gdzie te pstrągi?
Ale o tym trzeba zapomnieć. Ta, która na tych odcinkach tu przeżyje, to ona jest w mule, w tym azocie, w tych wszystkich spływach ze stawów, na przeproszenie, w tych gównach. Co ona ma tutaj? Gdzie ona, ona, ta ryba nie ma szans.
Prywatna rzeka.
Prywatna rzeka. Ich nie obchodzi, co tu w tej rzece żyje. Ważne, żeby oni kasę ciągli z tego i to wszystko. Dlatego robią te stawy, bo jest dobre natlenienie i korzystają z tego. Nie wiem, ile procent mają, mogą z tego korzystać. Ktoś mówił, że trzydzieści procent, no to nie ingeruje się w rzekę. Tu była tylko ta elektrownia i ten budynek. Tu jeden i drugi. Tu nie było nic z tej strony. Co mamy z tej natury? Z tej natury mamy, o, stawy tam, stawy poniżej i ta rzeka tu już jest tak zniszczona, zdewastowana, że głowa mała. To jak my nie mamy na to czasu, to kto ma czas na to?
Mieć, no właśnie. No.
Sama natura w ten sposób się nie odbuduje. Po co to w ogóle wieszać? Po co sobie robić takie, takie, takie nadzieje, jak, jak się o to nie dba? Przecież władza to widzi, władza za to bierze pieniądze, podatki. Mówię tu o gminie, mówię tu o powiacie, o kołach takich jak P Z W, jak, jak Wody Polskie. Przecież oni to wszystko mają czarno na białym. To trzeba im to przypominać, czy mówić, czy to, to...
No to jest być może do zbadania przez jakieś biuro antykorupcyjne albo inne, inne organizacje.
Słuchaj, są Wody Polskie, jest, jest P Z W. Gmina bierze podatek, proszę ciebie, za działalność gospodarczą. To jak jest w Polanowie młyn.
No z roku na rok można powiedzieć.
Nie, już, już nie ma z roku na rok. Już nie ma takiej, ta, ta, takiej możliwości z roku na rok. Już nie ma nic. A to, co wpuszczają, żeby zadowolić wędkarzy, no to biorą z tych właśnie, o, z tych stawów, chowa je, proszę ciebie, na tej sztucznej paszy do dziesięciu centymetrów. Ona kiedyś w ogóle nie była zarybiana.
Ona się sama zarybiała, bo szła do góry. Młyn w Polanowie jak pracował, to pracował parę godzin i cały czas było otwarte. Nie wiem. Póki co na razie widzimy to, co widzimy. Na razie tama jest zamknięta, woda sobie tak jak płynęła, tak płynie. Czyli, czyli, czyli się nic nie zmieniło.
To oby to miejsce było początkiem zmiany na...
Zobaczymy na wiosnę, może do wiosny. Tak. Oby to miejsce było pierwszym początkiem. Bo tak jak widzimy tam na dół, to już jest całkiem makabra. Trzeba na to mieć zdrowie i, i ten, siły, no bo to tak się tylko mówi.
Sporo nerwów to kosztuje, prawda?
Sporo nerwów.
Użeranie się z tym wszystkim. O.
Wszyscy, każdy psioczy, każdy płacze, ale nikt nie myśli, żeby się za to jakoś wziąć. Gdyby się to udało zrobić, to by było tak, że w jednym roku się prawie coś zrobiło.
Trzymamy kciuki.
No, ja też. Szkoda tych miejsc takich jak te, że stoją puste.